Za chwilę pokonam wszystkich. A, to znowu moja młodsza siostra. Często mnie wkurza, ale nie wyobrażam sobie dnia bez jej uśmiechu. I naszej małej przerwy na przyjemności.
Kinder Mleczna Kanapka. Pyszna przekąska prosto z lodówki. Chłodny mleczny krem i odrobina miodu otulona dwoma puszystymi biszkoptami.
Ta chwila jest tylko dla nas.
Kinder Mleczna Kanapka. Otuleni miłością.
Co tak pięknie pachnie? Cytrusy? Cynamon.
No tak, klimatyzowany piknik. Znaczy wiking.
Dobrze jest być na Wikingu.
Żyj zdrowo, jedz smacznie. Bądź na Wikingu. www.kuchniawikinga.pl.
Tylko w KFC. Trzy przepyszne opcje. Cheeseburger, Zinger lub Grander w zestawie z frytkami. Tylko w KFC.
Yummy, yummy, I feel it. Yummy, honey. I feel it. Yummy, yummy. Sexy, cool, crazy checks. Yummy, honey, warm and sunny. Feeling backflips all in my tummy. Sing it like la la, yeah, I got the mic.
Black King of the Night.
Loteria Black. Wygraj megafurę i codziennie 100 zł.
Now, it's your move to write your own story.
Weź udział w loterii Formów. Do wygrania samochód, zegarki sportowe albo codziennie 100 zł.
Nowy Lipton Ice Tea Green Mango. Spróbuj nowego, pysznie orzeźwiającego smaku. Lipton. Dziel się słońcem.
Pepsi. Nowy wygląd, ten sam świetny smak.
Jak ty się zmieniasz, to Allegro. Jak czas gna do przodu, to Allegro. Jak zmienia się gust, to Allegro.
Jesteśmy gotowi na wszystko, co przynosi życie i mamy to, czego możesz potrzebować. Jak tak, to Allegro.
Jeśli masz wielką ochotę na sushi, 3, 2, 1, Glovo! Słuchawki zostały w biurze, a potrzebujesz ich na już? I jeszcze pizza, niech impreza trwa. Zakupy, produkty z apteczki lub cokolwiek zechcesz. Zamów Glovo, a kurier zadzwoni do drzwi. Glovo, ty zamawiasz, my dostarczamy.
Mój narastający ból głowy jest nie do zniesienia. Potrzebuję szybkiej pomocy. Wybieram Excedrin Migrastop. To ekspert na silne bóle głowy. Jego trzy składniki zwalczają ból już w 15 minut. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Jak prezent dla ukochanego dziecka, to Allegro. Znajdź prezenty na Dzień Dziecka, w tym syrenkę Barbie z podświetlanym ogonem w super niskich cenach. Jak tak, to Allegro. Oszczędzaj średnio 600 zł rocznie na darmowych dostawach. Kup Allegro Smart lub wypróbuj za darmo.
Gdy przychodzi czas na ciastka, dzieje się magia. Buch z wulkanu. A kiedy zamykamy oczy, zaczynają się czary. Tadam!
To Kinder Cards. Dwa cienkie wafelki. Jeden stworzony z mleka, drugi z kakao oraz dwa delikatne kremy połączone, aby zapewnić wyjątkowe doznanie smakowe. Kinder Cards. Magiczne ciastka od Kinder. Szukaj na półce z ciastkami. W loterii Kinder radosny Dzień Dziecka. Wygrywaj vouchery wakacyjne i sportowe. Więcej na kinder.pl.
Ale berliniści.
No, niezłe kąski. Ta suchość i kruchość dodają im mięskości.
Nowe kabanosy Berlinki. Suche, kruche berliniste. Wędzone dymem bukowo-olchowym z naszą sekretną mieszanką przypraw. Są kabanosy i są berlinki.
Do you have any Lays? You don't have any? No Lays.
No game.
Do you fancy pizza?
No Lays.
Gotta be Lays, guys. Hey! Finally!
Finally!
Please come down!
Jak coś się zaczyna, to Allegro. Jak wszystko ma pasować, to Allegro. A jak wstaje dzień, to też Allegro. Jesteśmy gotowi na wszystko, co przynosi życie i mamy to, czego możesz potrzebować. Jak tak, to Allegro.
Milka Max. Delektuj się maksymalnym smakiem w każdej kostce.
Jeśli masz wielką ochotę na sushi, 3, 2, 1, Glovo! Słuchawki zostały w biurze, a potrzebujesz ich na już? I jeszcze pizza, niech impreza trwa. Zakupy, produkty z apteczki lub cokolwiek zechcesz. Zamów Glovo, a kurier zadzwoni do drzwi. Glovo, ty zamawiasz, my dostarczamy.
Rolnik musi wszystko zrobić. I linę musi zrobić, za rogi nie uczepisz ręcami.
Mam swojego cielaka o imieniu Kropka. Sobie wybrałam, którego chciałam i opoiłam od małego.
Od której godziny jesteście?
Skoro świt, jak słońce wstało.
Mogę wylizać miodek?
Pewnie, ale masz kapelusz, kochanie.
Ugniataj, bo kaczki głodne. Zobacz, już krzyczą, co jeść.
Rolnicy. Dzisiaj o 20 w Superpolsat. Co słychać u naszych rodaków żyjących w Queenstown, na Wyspie Południowej w Nowej Zelandii?
Dostałam mandat za nie zakładanie pasów.
O! Czuję się, jakbym po prostu wąchała olejek eteryczny na zatoki.
Ze Sandfly się to tutaj nazywa, gryzie jak jasny pierun.
W wielu miastach Nowej Zelandii w ogóle nie ma komunikacji miejskiej.
Polacy za granicą. Queenstown. Jutro o 21 w Superpolsat.
Przestępczość zorganizowana cechuje się tym, że wszystko działa sprawnie jak w przedsiębiorstwie.
Najgroźniejsze przestępstwa.
Zwykły pasażer pozostawił w autobusie reklamówkę z bombą.
Kto posuwa się do takich czynów?
Tymi kryminalnymi sprawami żyła cała Polska.
A trzeba mieć świadomość, że skala tych oszustw to jest kilka milionów euro.
Największe śledztwa Centralnego Biura Śledczego Policji. W czwartek o 20 w Superpolsat.
Sponsorem programu jest właściciel sklepu internetowego Shein z odzieżą, obuwiem i akcesoriami.
Apap Migrena. Lek na pierwsze objawy i ostry napad migreny.
Sponsorem programu jest właściciel marki Sinsay, sieci sklepów stacjonarnych Sinsay i sklepu internetowego sinsay.com.